Cześć, witam Was serdecznie, zapraszam Was na kolejny odcinek roślinny i będzie to przesadzanie epipremnum złocistego. Ja mam tutaj takie dwie doniczki i powiem tak, to tutaj to było wiszące, powiedzmy wisząca roślina. O, i to fajnie tak wisiało sobie, ale przestało mi się podobać. Zwinąłem to wszystko razem w taką, wiecie, w taki jeden, powiedzmy, kłębek. I po prostu druga sprawa to jest to, że roślina już przerosła swoją doniczkę. I mam jeszcze drugą donicę, takie wiadro aluminiowe właśnie z taką też, z takim tym powojem. Tu rosło coś innego i dzisiaj po prostu to włożę tu i ładnie zawinę na tym em, patyku. A tak jeszcze może być, że te co niektóre pędy po prostu poobcinam i porobię z tego nowe sadzonki. Dobra, zaczynamy. Ja tutaj pierw może wyciągnę stąd trochę ziemi. O, żeby nam się fajnie ta donica zmieściła. Epipremnum złociste to bardzo łatwa i prosta w uprawie roślina. Naprawdę bardzo prosta i łatwa, nie wymagająca. Oczywiście chronimy roślinę przed ostrym słońcem, nie przelewamy, lepiej ją lekko przesuszyć niż przelać. Wtedy właśnie nasze liście stają się żółte i odpadają. Tutaj widzę, że jest takich właśnie trochę liści, bo w takiej małej doniczeczce to po prostu trudno jest tą roślinę tak nawodnić, żeby ona była, wiecie, syta i żeby starczyło na chwilę dłużej, ale też tak, żeby po prostu, wiecie, nie wypiło to wszystkiego na raz i ziemia znowu nie wyschła. O, tutaj mamy wszystko już prawie rozplątane. Ja to fajnie skrócę. Zrobię nowe doniczki i resztę zawiniemy tutaj na ten palik. Dobra. Tak więc wyciągamy to. Patrzcie, jak to w ogóle epipremnum ma bardzo mało korzeni. Zobaczcie. Korzenie są w porządku.
Wszystko dobrze. Od razu pakuję. Ja się tutaj, wiecie, nie patyczkuję z niczym. Sadzę, podlewam. Latem, wiosną oczywiście nawóz. Używam e, nawozu do pomidorów. Wtedy te liście pięknie się wybarwiają. Może w tym przypadku to nie, bo to jest trochę, trochę roślina taka, wiecie, zaniedbana, ale na dole w restauracji to normalnie te epipremnum to oszalało. Liście ma prawie takie duże jak monstera. Muszę Wam zrobić kilka zdjęć. Nożyczki już mam i mam tu taki właśnie jeszcze kabelek, żebyśmy fajnie sobie powiązali. I zaczynamy od pierwszego pędu. Jest to ten oto. No ale tego też po prostu skrócimy. Dużo go skrócimy i narobimy sobie młodych sadzonek. Dobra. Tak to tutaj przytnę. O, cak. To będzie na rozmnażanie. Następny pęd jest tutaj, ale on jest za krótki. Tak więc go tutaj przyłożę go. Lekko go ziemią przytknę i będzie dobrze. To obrywamy suche, żółte. Ja nie wiem, czy to, czy to wiązać. To też to najwyżej obetnę. I zrobimy nową sadzoneczkę. Ja mam tutaj fajne takie wiszące po paprotkach um, wiszące doniczki. I to sobie właśnie fajnie tym w to wsadzimy. Dobra. I może starczy. Obcinamy. Teraz sobie tutaj fajnie tym kabelkiem przymocuję. Dobra. Kabelek oberwany. Pamiętajmy, żeby nie za mocno tutaj tego przykręcać. Dobra, to jest na razie jeszcze krzywo, ale to się fajnie jeszcze na koniec. Na koniec dołożymy jeszcze ziemi, żeby to się jeszcze lepiej fajnie w podłożu utwierdziło. Dobra, teraz następny pęd. To będzie ten oto. Tego też obetniemy. Po co?
Taki długi zostawiać, jak on tu się może fajnie nam jeszcze rozkrzewi. Jak pamiętajcie, że jak epipremnum rośnie do góry, to jego liście stają się coraz większe i większe. Dochodzi właśnie do, nawet do takich rozmiarów podobnych do monsterki. Tu obcinamy. No ten pęd taki nie jest za bardzo. Może go całkowicie obetniemy. O, tutaj przy dupce. I bierzemy się za następny. Oj, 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 oj. No ten już jest ładniejszy, ale go też mimo wszystko go obetnę. Nie chcę, żeby tak, wiecie, było po prostu przy ziemi pusto i parę nawet takich tutaj pędów posadzimy po prostu w tej doniczce. Tak normalnie do ziemi, bez tam ceregieli, dwa liście z kawałkiem łodygi i będzie rosnąć. Tego zostawimy w całości, bo jest ładnie wygląda. Może go tak bardziej tutaj zakręcimy, żeby sobie jeszcze fajnie rósł. Dobrze. O, trochę nam te luki wypełni z tamtych pozostałych pędów, które nie miały zbytnio dużo liści. Dobrze. Super, mamy to. Kochani, podlewanie, podlewanie nawozem do pomidorów <clears throat> jest raczej takie nieznane, ale ja przypadkiem kiedyś zamówiłem gdzieś jakieś kwiaty online i po prostu ta firma dała do mojego zamówienia trzy albo cztery kulki takie. To jest taki, wiecie, em, nawóz długotrwający i dała mi to taki, powiedzmy, sezonowo. Dali mi to do bonusa i ja te kulki po prostu wetknąłem nic, o niczym nie myśląc do, em, do tych pomidorów, do tych, do tego właśnie epipremnum. Jak się okazało, w ciągu sześć tygod-, w ciągu sześciu tygodni roślina oszalała. To normalnie był szok. I szok jest dalej.
Naprawdę. Do tego w tej doniczce, taka była, wiecie, doniczka zbieranych różnych takich e, roślin. Tam były chyba ze trzy sorty roślin i ta donica, te rośliny po prostu w tym oszalały. To było normalnie niezwykłe. Byłem w szoku. Do tej pory jestem w szoku, jak to naprawdę wszystko szybko zaczęło tam w tej donicy rosnąć. Liście były piękne, soczyste, zielone. Są dalej oczywiście. Naprawdę szok. Polecam Wam, spróbujcie na wiosnę właśnie po prostu wetknąć w ziemię. Nie wiem, tu go obetnę może, o. W ziemię kilka, em, kilka, jedną, dwie kulki takie właśnie długo działające dla pomidorów. Będziecie zszokowani. Ja o tym jeszcze nigdzie nie mówiłem. To obetniemy w całości, bo nie jest ładne. W sumie wszystko tutaj poobcinamy. I tutaj o, tak to właśnie wygląda. Trochę tu jest na bok przegięte to wszystko, ale to z tego względu, że tutaj musiałem właśnie wsadzić tą doniczkę z tymi, z tym, z tymi drugimi e, pędami. Dobra, teraz zrobimy kilka sadzonek. To obcinam, zostawiam, obcinam, obcinam, obcinam. Takie może były jeszcze takie większe, fajne, o. Tak, tak. I teraz sobie po prostu robię tutaj, robię sobie dziurkę palcami i wkładam do ziemi. Trzeba uważać, żeby po prostu e, też sadzić te sadzonki zgodnie ze wzrostem. Wiecie, zawsze tym przodem do góry. Dobra. Następna dziura. Jak to się nam wszystko ładnie przyjmie, to roślina się po prostu fajnie rozkrzewi i miejmy nadzieję, że teraz na tym paliku da nam, wiecie, mnóstwo nowych, em, mnóstwo nowych, zdrowych pędów, pięknych liści. Dobrze, tu mamy jeszcze jedną sadzoneczkę, ją wsadzimy przy okazji. Jeszcze może o w to miejsce.
I to będzie na tyle. Zobaczcie. To oczywiście potnę, wsadzę do wody, albo może już w doniczki, ale nie wiem, czy mam wodę, e, ziemię. Albo może wsadzę w ten substrat lechuza, albo może wsadzę po prostu w ten substrat lechuza i będziemy czekać na efekty. Mam nadzieję, że filmik się Wam podobał. Dziękuję kochani za lajki, komentarze, subskrypcje. Trzymajcie się, bądźcie bezpieczni i zdrowi. Pozdrawiam serdecznie. Kwiaty domowe. Pa!